Jeśli w każdy poniedziałek wkurzasz się, że znów musisz iść do pracy, koniecznie musisz zobaczyć ten film. Pokażę ci w nim, że praca, której nie cierpisz, jest marnowaniem twojego życia. Widzisz, tak wygląda linia czasu naszego życia. Do wieku około 20 lat bawimy się, cieszymy się życiem i później zaczynamy pracować. Większość osób przejdzie na emeryturę, jeśli jeszcze system emerytalny dotrwa do tego czasu w wieku 65 lat. Później dożyjemy jeszcze średnio do 78 roku życia. Widzisz więc na tym wykresie, że zdecydowaną większość swojego życia spędzisz pracując. 2/3 Polaków jest niezadowolonych ze swojej pracy. To więc szaleństwo spędzać większą część swojego życia robiąc coś, czego nie cierpisz. Ludzie czekają na to, że spędzą, jak będą mieć szczęście i dożyją do tego wieku, tych 13 ostatnich lat na tym, że będą wtedy cieszyć się życiem, czekają, odkładają na później swoje decyzje właśnie po to, żeby na końcu już swojego życia, kiedy będą staruszkami i być może nie będą mieć sił, wreszcie zacząć korzystać ze swojego życia. Przestań więc marnować swoje życie w pracy, której nie cierpisz. Zwolnij się, znajdź inny sposób, żeby zarabiać pieniądze. Przestań żyć tym życiem jakiegoś niewolnika, który spędzi większość swojego życia robiąc coś, czego nienawidzi. Pomyśl sam, czy chcesz być takim przykładem dla swoich dzieci, żeby one wzięły z ciebie przykład i później spędziły swoje życie robiąc coś, czego będą nienawidzieć? Chcę, abyś na chwilę zastanowił się nad swoim życiem. Jeśli nie jesteś z niego teraz zadowolony, to po prostu zmień to. Zacznij działać, zacznij wreszcie robić to, co kochasz. Zacznij szukać rozwiązań, bo nie ma znaczenia to, że weźmiesz większy kredyt na dom, że kupisz sobie nowy samochód, że będziesz mieć lepszy tytuł na wizytówce. Kiedy będąc staruszkiem stwierdzisz, że całe życie przeciekło ci przez palce, że zmarnowałeś wszystkie swoje szanse, że zamiast żyć i cieszyć się tym życiem, wykorzystać ten czas, który masz na ziemi, cały czas byłeś niewolnikiem w pracy, której nie cierpisz. Przestań więc marnować swoje życie, przestań marnować swój czas, robiąc coś, czego nienawidzisz, pracując w pracy, której nie cierpisz. Zacznij wreszcie robić coś, z czego będziesz dumny, z czego będziesz szczęśliwy, co nada sens twojemu życiu. Jeśli chcesz wreszcie dokonać wielkiej zmiany w twoim życiu, jeśli chcesz nauczyć się od najlepszych zarządzania twoim życiem, mam dla ciebie prezent. Darmowe zaproszenie na szkolenie, które przez internet poprowadzę w najbliższą niedzielę o godzinie 17. Kliknij link nad tym filmem, ponieważ nauczysz się prostych i bardzo skutecznych metod, które pozwolą ci zacząć zarabiać więcej, kontrolować twoje emocje, poprawić relacje z bliskimi i przede wszystkim zacząć zmierzać do twoich marzeń. Zapisz się teraz i wykorzystaj tą życiową szansę.